Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Dzień dobry, nazywam się Jan Kowalski. Czy to mieszkanie państwa Nowaków? Tak. No to dobrze się składa, bo dzisiaj będę tutaj mieszkał. No, pan chyba żartuje. Nie, proszę pana. Czy wczoraj instalował pan na komputerze nowe oprogramowanie? No tak. A czytał pan umowę licencyjną? Nie, no ale panie, kto to czyta? Nikt tego nie czyta. No właśnie. <laughs> Widzicie, moi drodzy, trzeba czytać. Jeżeli nie czytacie, to zrobią was z konia. A dzisiaj porozmawiamy sobie na temat podwyższonego poziomu dofinansowań w programie Czyste Powietrze, czyli o tym poziomie 60%. Kto to może dostać? Generalnie mogą dostać to osoby, które zarabiają poniżej 1400 zł na jednego członka rodziny. Na rękę, nie brutto. To, co biorą na rękę. Jeżeli teraz ktoś prowadzi gospodarstwo jednoosobowe, samodzielnie, mieszka sam, nie mogą jego dochody przekroczyć 1920 albo 50 zł netto, czyli to, co dostaje na rękę. I ile dostanie kasiorki za wymianę źródła ciepła, bądź za termomodernizację, bądź za podpięcie się do sieci, to już Wam szybciutko mówię. Podłączenie do sieci ciepłowniczej, tutaj mają dofinansowanie aż 75% i wtedy można uzyskać 15 tysięcy złotych. To jest dużo. Czyli jeżeli ktoś mieszka sam i ma możliwość podłączenia się do sieci ciepłowniczej, to dostanie aż 15 tysięcy złotych. Pompa ciepła, powietrze, woda. 60%, 18 tysięcy złotych. To jest konkretny już grosz. Tylko wiadomo, no przy takich dochodach kto się będzie decydował na pompę ciepła. Bardziej to jest dla rodziny, która jest 4-5 osobowa i faktycznie te 1400 zł poniżej wychodzi, to wtedy dadzą radę. Ale jedna osoba z takimi dochodami, no sorry, 60% dostanie 18 tysięcy, to jeszcze musi mieć 40% na to. Pompa ciepła typu powietrze-powietrze. 60% nie więcej niż 6 tysięcy złotych. Gruntowa pompa ciepła o podwyższonej klasie efektywności energetycznej 60% nie więcej niż 27 tysięcy złotych. Kocioł gazowy kondensacyjny 60% nie więcej niż 9 tysięcy złotych. No okej, tu jest okej.
Ok. Kotłownia gazowa 75%, nie więcej niż 11 250 zł. Kocioł olejowy kondensacyjny. Nie wiem, kto to będzie robił, ale ok, 60%, nie więcej niż 9000 zł. Kocioł na węgiel, uwielbiam to. 60%, nie więcej niż 6000 zł. Program Czyste Powietrze. <laughs> Kocioł na węgiel. Pamiętajcie, tutaj jest haczyk i nikt tego nie czyta. Musicie mieć zainstalowany bufor przy takim kotle węglowym. W razie kontroli, nie mając takiego bufora, nie podlegacie dotacji, jesteście tak zwanymi oszustami i najprawdopodobniej będziecie musieli zwrócić te środki, jeżeli Was nakryją. Ja bym w ogóle tego nawet nie montował, kotła na węgiel, no ale to już jest kwestia osób. Panowie instalatorzy, jak montujecie, zwracajcie na to uwagę klientom, że muszą mieć bufor, bo będziecie ich pchać na miny. Kocioł zgazowujący drewno 60%, nie więcej niż 12 tysięcy złotych. Kocioł na pelet drzewny 60%, nie więcej niż 12 tysięcy złotych. Kocioł na pelet drzewny o podwyższonym standardzie 60%, nie więcej niż 12 tysięcy złotych. Nie widzę tutaj różnicy żadnej, czy ma być podwyższony, obniżony standard. Kocioł peletowy dostaje po prostu 12 tysięcy złotych, więc takie to jest bez sensu. Ogrzewanie elektryczne 60%, nie więcej niż 6 tysięcy złotych. Ok. Instalacja centralnego ogrzewania oraz instalacja ciepłej wody użytkowej. Chodzi o to, jeżeli ktoś nie ma tej ciepłej wody użytkowej, nie miał zasobnika na ciepłą wodę użytkową, modernizuje, wymienia ten zasobnik, na to dostanie maksymalnie 9000 zł. To się opłaca. Ja spotykam się jeszcze z domami, gdzie <laughs> faktycznie, wyobraźcie, ludzie nie mają ciepłej wody użytkowej z bojlera, tylko na przykład korzystają jeszcze z podgrzewaczy, no i mają stare piece kaflowe. No więc tu w tym wypadku nie dość, że dostaną na kocioł, to dostaną jeszcze dodatkowo na modernizację całej instalacji grzewczej i instalację ciepłej wody użytkowej. To jest bardzo ważne, co mówię, bo dużo osób tego nie rozumie. Czyli jedna część to jest jakby kocioł, a inna część to jest modernizacja ciepłej wody użytkowej i centralnego ogrzewania. Czyli na to dodatkowo jeszcze macie pieniądze i w tej kategorii 60% dostaniecie aż 9000 zł.
Na rekuperację dostaniecie 10 tysięcy złotych. A na mikroinstalację fotowoltaiczną to tak jak wcześniej było, czyli przy 30% tu dostajecie 50%, wtedy też dostawaliście 50% i 5 tysięcy i tu też 5 tysięcy złotych, czyli tu się praktycznie nic nie zmienia, jeżeli chodzi o dochodowość. Króciutko i na temat. Dajcie mi lajka, dajcie mi suba. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!